Siema, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak założyć takiego jacka 6,35 mm na przewód od mikrofonu. Ja miałem tutaj przewód zalany, oryginalny, ale mi się przetarł i nie działał. Kupiłem sobie jacka w Unitrze, dałem za niego złoty 50. Myślę, że będzie dobry. Na początku założyłem sobie tą osłonkę. To jest taka ochronna sprężynka jeszcze, obudowa, no i ja sobie założyłem tutaj rurkę termokruszliwą zamiast tej plastikowej, która była tutaj w środku. No, zaczniemy od odizolowania naszego kabla. Ja to już zrobiłem wcześniej. Tak to wygląda. No i teraz sobie dolutujemy tego jacka do tych kabelków. Tutaj są dwa, masa i ten środkowy. Zaraz wyjmę lutownicę, no i zaczniemy lutować. Wracam za chwilę. Ok, właśnie wyciągnąłem lutownicę. Teraz pobielimy te końcówki za pomocą kolofonii i cyny. Ok. Teraz włożymy sobie, to znaczy na początku ja sobie tutaj ścisnę tego jacka z tym kablem, no żeby mi nie wypadał. Ok. No teraz zaczniemy lutować. Sobie jeszcze pobielę tego jacka, tą blaszkę. Lutujemy tą gorącą żyłę. Można tak powiedzieć, że to gorąca żyła jest i lutujemy sobie do tego styku, który jest tutaj po środku. Masa to będzie nasz tutaj ta blaszka nasza. Tutaj sobie może tak podlutujemy. No nie wiem, zaraz to zobaczę. Teraz lutujemy. Ok, ładnie złapało. Teraz tutaj będziemy musieli troszkę dalej powielić nasz przewód.
I teraz podlutujemy sobie do tej naszej blaszki we wtyku. Ok. To się trzyma. Za chwilę tutaj wezmę, obetnę pozostałości. Dobra. I teraz można jeszcze bardziej tutaj ścisnąć, bo pewnie też te listki, które nam trzymają ten kabel, po nagrzaniu mógł się kabel troszkę stopić i może nam wychodzić. Teraz wystarczy nasunąć tą rurkę termokurczliwą i opalić ją zapalniczką lub nagrzewnicą powietrza. Ja użyję do tego zapalniczki, bo nie chce mi się wyciągać nagrzewnicy. No i zaraz wracam do Was, tylko znajdę tą zapalniczkę. Ok, teraz upalimy tą rurkę zapalniczką. Ok. Chwilę poczekamy, aż to wystygnie. Ok, troszkę przestygło. Teraz zakręcamy tą obudowę. Tak prezentuje się nasz jack. W tym filmie to na tyle. Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jak Wam się spodobało. Piszcie w komentarzach, czy podobają Wam się takie filmiki. Jak tak, to będę może robił więcej takich filmików z różnego typu audio jackami i jakimiś końcówkami. A jak chcecie coś o elektryce, typu wtyczki kątowe, różne przewody elektryczne, to też piszcie w komentarzach. Do zobaczenia. Cześć.